Witamy, mamy już piątek. Piątek będzie bardzo intensywny. Po pierwsze, mamy bardzo dużo pracy związanych z już wyszykowaniem pojazdów dla klientów, zrobieniem dokumentów. Mamy koniec miesiąca i dodatkowo będziemy się szykować na kolejny Truck Academy, gdzie mamy swoje stoisko i dlatego kilka informacji w związku z tym idzie do Was. Pierwsza wiadomość jest taka, że będziemy na pewno jechać dzisiaj wieczorem, więc osoby z Dolnego Śląska, jak chcecie, żebym Wam zabrał pojazd za jakąś drobną opłatą, to piszcie do nas. Te osoby, które mają wypożyczony sprzęt, na przykład albo nie mają czym przywieźć swojego sprzętu, możecie skorzystać z tego transportu. Minimum dwa pojazdy. Druga informacja, z tego co wiem, już wszystkie naprawdę wejściówki zostały sprzedane, więc już nic nie da się załatwić. A trzecia sprawa, to jak chcecie, żebyśmy coś zabrali jeszcze przed wyjazdem na stoisko nasze z części akcesoriów, to piszcie do nas.